Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest prezydent Włocławka Krzysztof Kukucki. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Minął tydzień od pana zaprzysiężenia. Pierwsze nasze pytanie, jak się pan czuje w nowej roli? Czy coś pana zaskoczyło?
No, nie, nie zanadto, to znaczy na pewno mnogość e, e, dokumentów, ale ja kilka razy zastępowałem pana prezydenta poprzedniego, Marka Wojtkowskiego, więc miałem świadomość, e, z czym to się je. E, zaskoczyła mnie na pewno e, taka drobna fala rezygnacji, bo pięć osób, zanim przyszedłem do urzędu, zrezygnowała e, z pracy. E, no ale no, tak, to większego zaskoczenia nie było.
Panie prezydencie, teraz jak rozmawiamy, trwa przerwa w obradach drugiej, drugiej sesji Rady Miasta. Sesja, Rada już wybrała przewodniczących komisji. Jest tam wyjątkowa zgoda. Praktycznie każdy z kandydatów, czy to z Lewicy, czy z Prawa i Sprawiedliwości, czy z Platformy, przechodzi jednomyślnie, praktycznie głosami całej Rady. Czy to jest początek jakiejś wielkiej koalicji dla Włocławka?
Bardzo bym chciał, żeby tak było. Mam nadzieję, że nie tylko w sprawach personalnych, ale przede wszystkim w sprawach, które dotyczą mieszkanek i mieszkańców Włocławka, Rada będzie potrafiła się porozumieć właśnie w taki sposób. Wydaje mi się, że są bardzo duże szanse, żeby właśnie tak było. I nie ukrywam, że to jest taki wyważony przeze mnie obraz. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy na sesję przychodzili z tematami wydyskutowanymi, które mają akceptację nie tylko takiej matematycznej większości, ale po prostu jesteśmy do nich przekonani wszyscy i z radni z czystym sumieniem będą mogli z pełnym przekonaniem głosować na te nasze propozycje.
Mhm. W zeszłym tygodniu wiadomo było, że te rozmowy z Platformą Obywatelską, one nie przyniosły żadnego efektu. Pojawiła się, pojawiły się dwie kandydatury, Piotra Kowala i Domiceli Kopaczewskiej na przewodniczących Rady Miasta. Przeszedł Piotr Kowal głosami Lewicy, Prawa, prawdopodobnie Prawa i Sprawiedliwości i dwóch radnych Koalicji Obywatelskiej. A Domicela Kopaczewska dostała tych głosów raptem siedem. Czy dalej trwają rozmowy z Platformą?
Tak, ja jestem otwarty na dyskusję. Zresztą nie jest żadną tajemnicą, że wczoraj spotkałem się z posłem Krystianem Łuczakiem i z radną Ewą Szczepańską. Rozmawialiśmy o dalszej współpracy. Myślę, że dużo, z dużym optymizmem możemy patrzeć na, na to, jak to będzie wyglądać, ale proszę zwrócić uwagę, że w Radzie Miasta no, mamy dziewięć komisji i one, podobnie jak taki dobry zwyczaj został przywrócony w sprawie wiceprzewodniczących, tak też w te, te komisje zostały też, myślę, że bardzo sprawiedliwie podzielone. Mamy trzy kluby i każdy z klubów ma po trzech szefów komisji, więc to jest to, co mi, na czym mi osobiście bardzo zależy, czyli na tym klimacie współpracy, takiego wzajemnego szacunku, żebyśmy właśnie od tego samorządu naszego, pracy w samorządzie zaczęli w ten sposób podchodzić też do polityki, do polityki jako możliwości zrobienia czegoś dobrego dla lokalnej wspólnoty, a niekoniecznie areny konfliktu, waśni czy walk wzajemnych.
Mhm. Przejdźmy sobie teraz do jeszcze tych początków teraz urzędowania. Jakie były Pana pierwsze decyzje jako prezydenta miasta? Wiadomo, że nastała lekka rewolucja w spółkach miejskich.
No, pierwsza decyzja, no jeszcze nie zdążyłem po ślubowaniu wyjść z sali sesyjnej, a dostałem już do podpisu umowę na przebudowę, na wzmocnienie właściwie mostu drogowego nad Jazem na stopniu wodnym. Więc no to ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa, zresztą też pracowałem nad tym od jakiegoś czasu ze swoim zespołem w poprzedniej kadencji. To było jak gdyby dokończenie tego faktu i, i to była pierwsza umowa, tak jak powiedziałem, nie zdążyłem wyjść z sali sesyjnej, a już ją dostałem. Byłem też pierwszego dnia na budowach, na zespole szkół technicznych, na placówkach opiekuńczo-wychowawczych. Więc między, przez ten tydzień spotkałem się ze wszystkimi dyrektorami ze wszystkich pionów w Urzędzie Miasta. Na większości budów też już byłem. No staram się to, no nie chcę powiedzieć pracę, bo to nie jest to, to, to moje zaangażowanie w miasto, w rozwój naszego miasta sprawować najlepiej jak potrafię, więc w urzędzie jestem parę minut po siódmej. Wychodzę też, no wczoraj wychodziłem w pół do dziesiątej w nocy, więc to tak, tak to wygląda.
No właśnie obserwuję też Pana relacje na Instagramie. Wstawiał Pan właśnie gdzieś po siódmej, potem po szesnastej trzydzieści, czy już po godzinach pracy urzędu, ale jednak jeszcze dłużej Pan siedział tutaj w gabinecie.
No, tak się złożyło, że akurat e, musiałem wrócić, ale generalnie to tak jak mówię, no tutaj jest, no to jest jednak bardzo duży organizm. Musimy pamiętać, że to jest miasto na prawach powiatu, że, więc de facto nasz urząd, nasz samorząd, a prezydent jako kierownik tego urzędu sprawuje funkcję i starosty powiatu, ale też wójta gminy, ale też jako reprezentant administracji tych zadań zleconych przez rząd. Więc no, od tej strony administracyjnej tu jest naprawdę masa takiej papierkowej roboty, a przypomnę, że jeszcze nie mamy pełnego składu, bo tak jak powiedziałem na samym początku, cierpliwie czekam na rozwój wydarzeń, no, mając jednak z, możliwość z optymizmem patrzenia w przyszłość, że, że dość, dosyć szybko to się wszystko wyklaruje.
No właśnie, jeśli chodzi o klarowność, włocławianie cały czas czekają na nazwisko drugiego wiceprezydenta. Kto nim zostanie? Na razie jedną, jednym z nich jest Jarosław Zdanowski. Kto będzie tym drugim?
No to będzie efekt naszych rozmów. To miejsce zakładam, że jest, że będzie dla naszych partnerów koalicyjnych, więc to, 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 to się okaże na spokojnie.
Z Platformy czy z Lewicy, czy z PiSu?
Bym czekał na ten rozwój wydarzeń. Tak jak powiedziałem, myślę, że z optymizmem możemy patrzeć na to.
Mhm. Panie prezydencie, w kampanii pan mówił między innymi o przywróceniu włowerów.
Tak.
Czy udałoby się to zrobić w tym roku, czy dopiero to będzie zadanie na przyszły rok?
To musimy spojrzeć na to od strony technicznej. Żeby móc ogłosić przetarg na WOWery, potrzebne są pieniądze zabezpieczone w budżecie miasta, więc na najbliższej sesji byśmy musieli takie przesunięcia zrobić. Oczywiście to są wydatki bieżące, więc trudne. Musielibyśmy jeszcze na ten sezon zabezpieczyć te środki, po czym ogłaszamy przetarg. On też trwa około trzech miesięcy, więc jesteśmy we wrześniu, w październiku. Bardzo poważnie rozważamy, czy już w tym sezonie uda się i będziemy, tak jak cztery lata temu, pięć lat temu już, pilotażowo w pierwszym sezonie wypuściliśmy, zdaje się, tam pięćdziesiąt rowerów. Czy na spokojnie przygotowujemy się do tego, żeby od przyszłego sezonu te rowery ruszyły? Na pewno WOWer na ulicę miasta wróci, tylko tak jak powiedziałem, nie deklarowałem też tego, że to nastąpi od razu w tym sezonie, mając świadomość, że jednak już pół roku tego budżetowego właściwie jest za nami. Natomiast to też uprzedzam, że jestem po szeregu spotkań na temat apteki nocnej, jeszcze kilka przed nami, więc tutaj też w tym zakresie prace trwają i bardzo mi będzie zależeć na tym, żeby jak najszybciej taką aptekę we Włocławku uruchomić.
To z pana programu wyborczego co najszybciej według pana uda się zrealizować?
Ciężko powiedzieć, bo jest sporo rzeczy, które realizujemy równolegle. Myślę, że chyba ta apteka nocna jest tutaj najbliżej, żebyśmy ją uruchomili całodobowo.
Wczoraj pojawiła się informacja, że pani dyrektor szpitala Karolina Welka złożyła rezygnację. Jak pan to skomentuje, jak pan to odbiera?
Czy ja jestem po serii spotkań z mieszkańcami, czy w kampanii, czy przed kampanią. Wiem, że znaczy, co innego jak patrzymy w Excel. Być może w Excelu tam się wszystko zgadza. Natomiast odczucia mieszkańców Włocławka są jednoznacznie negatywne. To znaczy mieszkańcy Włocławka nie są zadowoleni z jakości opieki świadczonej, opieki medycznej świadczonej przez Szpital Wojewódzki we Włocławku. Ja napisałem pismo do pana marszałka, przesłałem je jeszcze w ubiegłym tygodniu, zresztą zgodnie z moimi zapowiedziami. I uważam, że ta decyzja podjęta przez panią dyrektor jest w tych okolicznościach po prostu dobra. Liczę na to, że kolejny dyrektor będzie potrafił jednak niełatwą tą funkcję tak pełnić, żeby odczucia mieszkańców Włocławka się zmieniły w tym zakresie i żebyśmy byli przekonani, że jest tutaj ta opieka świadczona na najwyższym z możliwych poziomów. Ja przypomnę, że my jako miasto, ja pamiętam na początku poprzedniej kadencji, pani dyrektor mówiła, że jest duży problem z szpitalnym oddziałem ratunkowym, a konkretnie z osobami nietrzeźwymi, które tam trafiają, no bo, bo nie było izby wytrzeźwień. Więc odciążając i biorąc na siebie zobowiązania, to są, to jest kilka milionów złotych, które z budżetu wydajemy na prowadzenie Centrum Wsparcia dla Osób w Kryzysie, czyli Izby Wytrzeźwień między innymi. To zdjęliśmy, odciążyliśmy jako miasto właśnie Szpital Wojewódzki i staramy się jako miasto, i ja tą też deklarację podtrzymuję, niezależnie kto będzie dyrektorem, że jako miasto będziemy wspierać, czy chociażby w zakresie zabezpieczenia mieszkań dla lekarzy rezydentów. To się dzisiaj dzieje. Mamy mieszkania służbowe, głównie właśnie szpital z nich korzysta. Czy w innych obszarach my będziemy na pewno zawsze do dyspozycji, tak samo jak będę, to też deklarowałem w kampanii wyborczej, wspierał rozwój filii Centrum Onkologii we Włocławku, bo uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne zagadnienie. No też dużo jeszcze przed nami, jeżeli chodzi o wzmocnienie M Z O Z u, takiej współpracy pomiędzy tymi placówkami, bo mamy we Włocławku sytuację takie, taką, że szpital jest zarządzany, jest właściwie jednostką należącą do marszałka województwa. Przez starostę powiatowego, Powiatowe Centrum Zdrowia, ale tak naprawdę to są te różnego rodzaju specjalistyczne poradnie.
Powiatowe Centrum.
No i mamy M Z O S, który jest zarządzany przez miasto, więc mamy właściwie ten, ca- ten cały system zarządzany przez inne podmioty. No i myślę, że tutaj taka koordynacja na tym szczeblu między samorządami jest bardzo, bardzo potrzebna w tym zakresie.
Mhm. Panie prezydencie, jeszcze na koniec pytanie o zarząd województwa, bo członkiem zarządu województwa został były prezydent Włocławka Marek Wojtkowski. Jak teraz wyglądają wasze relacje po tej bratobójczej w zasadzie kampanii, w której pojawiły się przeróżne oskarżenia? I także czy sądzi pan, że jest to pole do współpracy? Bo w wielu wywiadach pan mówił, że na przykład Marek Wojtkowski nie dostałby pana poparcia na przykład na stanowisko senatora.
Znaczy kilka takich wywiadów właściwie po kampanii wyborczej, która moim zdaniem była fatalna od tej drugiej strony. Mówię, prowadzona w sposób brudny, negatywny, taki, który naprawdę no, nie buduje dobrych relacji. Więc no, my w ubiegłym tygodniu w przerwie w sesji mieliśmy spotkanie dwoma klubami. Rozmawialiśmy o tym. Nasz klub oczekuje, oczekiwał i to zobowiązanie zostało przyjęte przez pana Marka Wojtkowskiego, żeby wyjaśnił te, delikatnie mówiąc, nieścisłości, które się pojawiły w kampanii wyborczej dotyczące trzeciego mostu, czy chociażby spalarni.
No tak, tylko mówił pan...
Przecież to już nie jest chyba żadną tajemnicą, że pan Marek Wojtkowski, a wcześniej pani Domicela Kopaczewska podpisali decyzję środowiskową na budowę spalarni przy M P C U. Nie jest chyba żadną tajemnicą już, że pan prezes M P C U podpisał umowę na odbiór ciepła z tej spalarni. Wszystko miało miejsce w kampanii wyborczej, a w momencie, kiedy ja już od wielu miesięcy nie pracowałem, zresztą też nie byłem nigdy szczególnie zwolennikiem, no nie byłem zwolennikiem tego rozwiązania, raczej szukałem innych rozwiązań w zakresie dekarbonizacji systemu ciepłowniczego naszego miasta. No to próbowano mi przyklejać ten temat i nie było to nieświadome działanie, to na pewno było bardzo, bardzo świadome, więc my oczekiwaliśmy od osób, które uważamy, że stały za tym, żeby to sprostowały. Nie dla mnie, dla własnej mojej satysfakcji, bo ja przecież prędzej czy później pokażę, prędzej raczej dokumenty, które będą potwierdzały, jaka jest prawda, tylko dla takiej uczciwości w stosunku do mieszkańców Włocławka uważałem, że te osoby, które no, delikatnie mówiąc, naciągnęły prawdę, powinny zmierzyć się i prosto w oczy mieszkańcom Włocławka po prostu wytłumaczyć, jaka jest prawda. Umówiliśmy się, że to nastąpi do zeszłego piątku. Nie nastąpiło. No, ze smutkiem mogę tylko do tego podchodzić, bo to taka była nasza dżentelmeńska umowa i, i, i szkoda, że... Ale może jeszcze to nastąpi, poczekajmy. Natomiast tutaj no, nowa rola pana prezydenta jako członka zarządu. No, myślę, że już doświadczenie samorządowe, pan prezydent zdobył, no to blisko dziesięć lat pracy, więc na pewno to doświadczenie będzie potrafił wykorzystać. Liczę na to, że z pożytkiem dla naszego miasta. I wydaje mi się, że generalnie z całym zarządem i będę starał się utrzymywać relacje dobre lub bardzo dobre, więc tutaj na pewno pana Marka Wojtkowskiego z tego nie będę wykluczał. Natomiast, tak jak mówiłem też w kampanii, no jednak dużo się w, zadziało złego i ciężko tak po prostu przejść obok tego obojętnie.
Rozmawialiście w ciągu ostatnich dni?
Tak, nawet powiem, że to były zazwyczaj z panem prezydentem, nieważne jakby się, co by się nie działo, to zawsze te rozmowy są bardzo sympatyczne i tak też było w tym wypadku, więc no mam nadzieję, że, że to jest dobry prognostyk na przyszłość.
I jeszcze tak na totalnie sam koniec. Co prezydent Wojtkowski panu powiedział, gdy obejmował pan urząd prezydenta?
E, powiedział, żeby po prostu życzył mi e, jak gdyby realizacji na, na nowej funkcji i, i to były bardzo pozytywne słowa.
Bardzo dziękuję. Moim państwa gościem był prezydent Włocławka Krzysztof Kukucki. Kłaniamy się nisko z gabinetu pana prezydenta.
Dziękuję bardzo.